Cześć! Chciałbyś zamieszkać w sercu Wrocławia i cieszyć się komfortem miejskiego życia? Wyspy Bielawska oraz Słodowa tuż obok. piętnaście minut spacerem do rynku, a wokół wszystko, czego potrzebujesz. Sklepy, restauracje, szkoły, przedszkola oraz świetna komunikacja. Brzmi ciekawie? Zobacz to mieszkanie i przekonaj się, czy to Twoje nowe miejsce. Funkcjonalne trzypokojowe mieszkanie z osobną kuchnią pozwolą Ci stworzyć przestrzeń idealnie dopasowaną do siebie. Masz tu miejsce na relaks, pracę i odpoczynek. Kuchnia praktyczna i gotowa na Twoje kulinarne pomysły. Osobna łazienka i W C to wygoda, którą docenisz na co dzień. Zastanawiasz się, gdzie zaparkujesz auto? Nie martw się, zamknięte podwórko z licznymi miejscami postojowymi to prawdziwy komfort centrum miasta. Funkcjonalny układ, lokalizacja oraz dogodna komunikacja to wszystko, czego potrzebujesz. Zadzwoń i umów się na prezentację. Do zobaczenia!
Zaobserwuj mój profil, aby nie przegapić nowych ofert.